Ho, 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 witajcie w słowiańskiej chacie. No już coraz lepiej, coraz lepiej. Kurczę, już tak mi się podoba. Podłoga od pirana, akurat taka mała, ona fajna biwakowa, gdy się wychodzi gdzieś na ognisko czy coś, można sobie ją pod nogi położyć, żeby nie klękać na ziemi czy coś w tym stylu. Od spodu jest gumowana, to nie przemoknie i fajnie sobie na mokrą glebę takie coś położyć. No ja w razie pościelałem sobie w słowiańskiej chacie, chociaż nie wiem po co, bo łażę to w butach. A przecież mogę sobie, jak tu już będę nocował, a to już niebawem, to za parę dni, to mogę sobie zdjąć buty i normalnie na tym zie-, na ziemi nogi trzymać, nie ubrudzą się w tym piachu. Yy, no ale no nic, jeszcze mam ze sobą świecę, yy, taką, yy, awaryjną X X L, która się pali czterdzieści osiem godzin, dobrze mówię? dwadzieścia cztery godziny, sorry, dwadzieścia cztery godziny w środku są zapałki, gdzie można sobie tą świecę odpalać i, i gasić. Ta świeca trafia tutaj. Yy, zapas baterii, termometr, oświetlenia, latarka czołowa. Jakby ktoś kiedyś przyszedł i potrzebował, a nie miał, do tego zapas baterii, do termometra, do tych lampek klimatycznych. Tam do takiego halogena założyłem, e, więc jest. Co tu jeszcze mam? Małą świecę od Pirana, która się pali osiem godzin.
Coś tu dzisiaj odpalimy. Zobaczcie, jak te świece palą się. Dzika świeca od Rudego, więc <coughs> dusi mnie ta wełna szklana. Zaraz wam powiem. <coughs> I szpilki namiotowe. Do tarpa, do namiotu czy coś, bo pomyślałem, że przyszpilkuję sobie tę matę do podłogi. Zapomniałem, że ja tam przecież folię mam. Dobrze, że tego nie zrobiłem, bo bym ją przebił. I woda gruntowa by mi tu wyszła. I byłbym zły. Ale szpilki się przydadzą na zewnątrz, jak będę rozkładał. I takie mikrozapałki. Zaraz sobie rozpalę w piecu. E, kawałek kory z brzozy sobie chcę rozpalić, podpalić, wrzucić, żeby zobaczyć, czy ma to cuk. Bo Bo zrobiłem tak, bo zrobiłem tak, że bo zrobiłem tak, że włożyłem grubą rurę, jak widzieliście, a dopiero w nią cienką rurę. E, tą prawidłową od piecyka. Z tego względu, po pierwsze, ta rura, która, którą otacza folia, ziemia i, i patyki, jakieś tam rzeczy, <clears throat> nie będzie się tak nagrzewać bezpośrednio, ponieważ ta w środku rura jest mniejsza, więc nie, to tą rura się będzie grzała, a ta już mniej, więc nie będzie tak dawać tyle ciepła, żeby się stopiła tutaj folia czy coś w tym stylu. To po pierwsze. Po drugie, zrobi się turbowentylacja, będzie lepszy cug, bo krótsza, ta wąska rura jest krótsza w tej grubej i od dołu wpływające powietrze będzie mocniej wyciągać ten cug do góry. No oczywiście taka moja teoria w praktyce, zaraz się okaże, czy to się nie nakopci, choć to zawsze przy rozpalaniu zawsze się kopci. Za chwilę, gdy się rozpala, się nie kopci, ale sprawdzimy właśnie, biorę się i rozpalę. Ale to nie wszystko, bo jeszcze dzisiaj biorę się za zrobienie palisady. dziewiąta trzydzieści sześć. Ja jeszcze z godzinę tutaj ze dwie posiedzę i zrobię tą, tę palisadę. Postaram się do końca. Mam tu trochę takiej gałęzi, odpadów z tego, co tutaj ciąłem, więc, yy, więc na pewno z tych gałęzi wykorzystam to, aby zrobić tę palisadę. Dokończyć tutaj jedno, poprzeplatać tutaj koło tego. I może jeszcze zbiorę trochę tej ziemi z o, chaty słowiańskiej i obsypię to ściółką. Tą, tymi liśćmi, tą korą, tymi patykami, tym wszystkim. Tyle jeszcze pracy przede mną, także biorę się. cztery dwa stopnia. Na zewnątrz, pięć i sześć w środku. Rozpalamy.
No, pomimo tego, że drzwi są nieszczelne, bo reszta jest w miarę szczelna. piętnaście minut palenia, a w piecyku spowodowało to, że jest pięć siedem w środku, czyli urosło. No ciekawe, jak yy, będzie te palenie. To takie palenie, tu nie ma naprawdę nic potężnego, to zwykłe takie małe sobie patyczki palę. Troszkę szykuję już opału na zbliżającą się nockę. Muszę to wszystko tutaj mam pociąć, porąbać. Tutaj jeszcze stanie będzie stolik. No i naprawione łoże, uszczelnione drzwi. I to wszystko. Kolejne, ostatnie dwa dni. Kamera wisiała, fotopułapka wisiała w miejscu e, borsuka, borsuczej jamy. Ja ten borsuk chyba usłyszał, że tutaj pracuję, robię. On się chyba wyniósł. Wyniósł się, no bo znowu się nic, dwa dni, nic się nie nagrało. E, dwie noce, więc y, zmieniłem fotopułapkę na inne miejsce. Teraz przyjadę, to zamontuję jeszcze dwie fotopułapki. Dokupię, ale już biorę te radiowe. Takie, że będę miał wgląd bezpośredni. Jedna zostanie umieszczona tutaj. A co by nie? Na przy chacie Wiking, y, słowiańskiej chacie. Gdzieś tutaj. Zobaczymy też, zwierzęta tędy chodzą. Jest tu ścieżka, więc zwierzęta tędy chodzą. Będzie można zobaczyć zwierzęta. Zobaczymy od razu, kto tutaj ciekawy przychodzi. I oczywiście ci, co będą wiedzieć, co oglądają. Ten, co rzucił kasiorę, to już nie przyjdzie, bo powie, kurde, teraz mnie nagra. Ale no trudno, ale chcę zobaczyć, kto obcy tutaj chodzi. Jeżeli w ogóle ktoś tu chodzi, co nie? Dziwne, że nikt nie chodzi, pomimo tego, że okres zrzutów. Dobrze, cieszy mnie to. Porobiłem trochę. Porobiłem trochę i, i wam pokazuję, co porobiłem. Niewiele, niewiele. O Jezu, coś tu z tym światem. Tu zrobiłem, przeplotłem kawałek palisady. Tu przeplotłem kawałek palisady, porobiłem te poprzeczki.
Tak wygląda chata. Tak wygląda obóz. Boże, coś z tym światłem jest? Nie ten teges. Tak wygląda obóz. Tutaj jeszcze muszę dopleść. Te, to muszę dopleść. Zgarnąłem ziemię z tej strony. Znowu hałda powstała ziemi, bo zgarnąłem jej dużo i obsypałem z tej oto strony. Teraz muszę się pozbyć tej hałdy. Ta hałda tutaj, znaczy mi oficjalnie jakby można powiedzieć nie przeszkadza w niczym, ale nie fajnie to wygląda, jeżeli ktoś tu przyjdzie i powie, ty, kupę ziemi jakiś napieprzył i zostawił. Nie fajnie, na pewno nie fajnie, ale mam trochę pomysłów, co z nią zrobić, więc nią zrobię. E, to wygląda tak. No ta plandeka upchana w te szczeliny nie wygląda znakomicie, nie wygląda naturalnie, nie wygląda... Wygląda po chamsku to wygląda, no. Mówię, potrzebuję, jak widzicie, wszędzie jest sucho. Sucho, dopiero zaczyna się, będzie wiosna za parę dni, kalendarzowa. A, a ogólnie, a ogólnie nic tu nie kwitnie. Nie mam nic zielonych jakichś rzeczy. Tu pełno zawsze rośnie paproci. Jak paprocie urosną, to ja mogę pozrywać, poprzeplatać i nimi coś tam upchać, więc te paprocie pójdą. Czy cokolwiek, czy kukurydza, czy cokolwiek, cokolwiek, cokolwiek będzie na upchanie. Tu muszę zdjąć jeszcze tej ziemi i muszę to rozplantować, ale to mówię, to będę rozplantowywał wzdłuż, wzdłuż, wzdłuż palisady z tamtej strony. Oczywiście trzeba sobie to zostawić na kolejne dni pracy, no bo, bo, no bo jeszcze nie chcę wpaść i wszystkiego od razu zrobić, no bo, bo co ja później będę robił. W środku już jest rewelacja, w środku jest rewelacja, w środku jest bomba, bombastic, fantastic. E, oczywiście stolik do zrobienia, te drewno, które tam leży do pocięcia czy połamania i poukładania pod piecykiem, żeby było do palenia. Yy, przeplecenie łoża, to wszystko w kolejnych odcinkach. Zawsze będę tu przychodził, nawet jak już nie będzie takich solidnych, mocnych prac, to zawsze będę przychodził i coś tutaj dorabiał, zostawał tutaj na noc, dorabiał i tak dalej, i tak dalej. Także jeszcze wiele czasu i tygodni. Jutro przyjadę, no do tego lasu jadę pomagać w, w tym drzewie, a ale, ale już chyba, no nie wiem, do której mi to zejdzie. Jeżeli zejdzie do, do późna, to sobie odpuszczę. Ale jeżeli nie, nie wyrobię się dosyć szybko z tym, to, no to przychodzę tu na nockę, a wtedy właśnie będę mógł na przykład przepleść tapczan, będę musiał na nim jakoś spać, muszę uszczelnić drzwi, no bo nie chcę, żeby mi tam wywiało w nocy. Yy, zrobić stolik, no bo na czymś trzeba będzie zjeść i tak dalej, i tak dalej. Dlatego yy, jeśli jutro tu przyjdę na nockę, no to, no to trochę jeszcze prac porobię. Na pewno wewnątrz, więcej wewnątrz niż na zewnątrz. Komin zamontowany, daszek na kominie założony, żeby mi woda deszczowa podczas deszczu nie wpadała na, do środka, bo, no bo naleciałoby mi do środka i zalałoby, bo, Czemu by zalało? No bo jest folia wyłożona i nie odprowadza się tam ta woda. Zobaczymy, jak to będzie. Zobaczymy, czy ta dziura, którą zrobiłem po kominie, ale zrobiłem delikatne tylko nacięcie w plandece i rurę na chama przypchałem, więc ona się naciągła. A mam nadzieję, że tam już tej wody nie wpłynie aż tak dużo. Tej ziemi trochę jest, to może po tej ziemi trochę ta woda deszczowa spłynie. A jak mocno będzie padać, to i może coś tam nalecieć. Nie wiadomo, zobaczymy wszystko w czasie. Ja Was pozdrawiam, w kolejnym odcinku się widzimy jak najszybciej, już niebawem. Eee, I co? No i do zobaczyska. Nara.